Ale moi drodzy, witam was w kolejnej reakcji. Dawno nie było reakcji, ale już jest. Witam serdecznie, widzowie, i ta reakcja będzie naprawdę ciekawa, bo dzisiaj oglądamy najbardziej niebezpieczne atrakcje turystyczne, jakie widzieliście w swoim życiu. Naprawdę są mega, nie wiem, czy podjąłbym się jakiejkolwiek, ale sprawdźmy to, czy wy byście się podjęli, w sumie ja również, bo wszystkich też nie znam, które tutaj dzisiaj będziemy oglądać. Zostawiajcie łapy, subskrybujcie kanał i widzowie, zapraszam serdecznie na sklepik Palion Style. Taką czapeczkę również możecie dostać w sklepie. Link w opisie, widzowie, jak widzicie, że jest sklep, taką koszuleczkę możecie kupić, również bluzy czarne z napisem i tak dalej, i tak dalej. Sprawdźcie, co jest. Zapraszam serdecznie, widzowie, zostańcie członkiem Palion Style, a my zaczynajmy. Jest most, no dobra, już wiem, żebym na ten most nie wszedł, ponieważ mam lęk wysokości, a ten most jest jakiś porąbany. Kurde. Też, no to jest kolejne miejsce, w które bym nie wszedł. Widzowie, to są miejsca, gdzie nie można mieć lęku wysokości, a no ja mam. O kurde, co to jest? Co to jest? Ale to jest przerąbane, widzowie, ta atrakcja, nie? I to się jeszcze kręci, ale powalone. Co to jest? Huśtawka. Ja nie mogę, to co to są za... Czemu ludzie na to chcą chodzić? Oni się nie boją śmierci, nie? O kurde, czy to jest wulkan? Czy to jest środek wulkanu? Co ty tam, chłopie, robisz? W kostiumie astronauty. Tam jest pewnie tak gorąco, że właśnie musi mieć taki kostium. O kurde, ale przejazd. Co to jest? A jak są dwa samochody jadą tak? To jest jednokierunkowa? Jak potem ludzie tam przyjeżdżają? Ale porąbane. Aha, okej. Nie no, zarąbiste, nie? I możesz sobie jechać. Co to jest? Ej, to się wydaje spoko akurat. Jest tak, jesteś zabezpieczony, ale wydaje się mega... Co to jest? No nie gadaj. Na czym ty śpisz? Jezu! Najgorsze ze wszystkich. Nie ma opcji, już wolałbym przez ten most przejść długi. Boże, aż mnie ciary przechodzą. Jak ja bym tam był, widzowie, to jest koniec. Brzmi, jakbym był lamusem, ale to wszystko przez to, że mam lęk wysokości. A te wszystkie atrakcje są związane z lękiem wysokości. O ja pierdzielę, wyrzutnia człowieka, nie? Ale porąbane, Boże. Ale porąbane. Jakie to jest długie, to jest huśtawka. Przecież to wygląda, jakby to miało odpaść na dwóch linach. Jak oni zatrzymią tych ludzi? O Boże. Ja nie mogę na to patrzeć, bo mnie normalnie dech w piersiach, nie? Widzicie, co tu się dzieje, jak oni se chodzą po tym? Co to za drabina? Co? Bez żadnych zabezpieczeń. <laughs> O Boże, no to jest jedno z gorszych, nie? Na takim czymś, widzowie, chyba się najbardziej lęk wysokości odczuwa. Serio, najbardziej. Chciałbym tam być, bo to jest piękne, ale najbardziej przerąbane. Ale ładny basen. Okej, to jest jakaś droga 622. Czyli co, że tam jest jakaś zawalone ten? Tylko tyle. Ło kurde! Jezus, to jest wszystko dla ludzi zrobione, ale po co? Ludzie chcą mieć chyba tyle adrenaliny w życiu, nie? Naprawdę. O Boże. Ale zjazd, widzowie. Co to jest za wyrzutnia? To normalnie człowiek się zachowuje jak lalka, nie? Człowiek by nic nie zrobił. Nie dotknął wody. To jest wyliczone. O kurde. Jakie w nos? No to bym z tego skorzystał. Ale zarąbiste! Dobra, to bym chciał. Tu nie, lęk o wysokość się nie odczuwa, ale zarąbiste. O kurde. A bo to jest pewnie lotnisko od razu. <laughs> Co on zrobił? Ale powalone. Co się dzieje?
Ze skoczni narciarskiej zjeżdżałem jeszcze w stroju banana. Ty, ale jakby się wywalił, nie? To takie rany. To jest sztuczna trawa, ona jest ostra w ciul. Aha, to jest chyba dla... Kto dłużej wytrzyma te... Ło kurde! Jaki kozak! A to są jacyś profesjonaliści. O, tamten już spada. Patrz, co on robi. Co się dzieje? A to jest akurat fajne, widzowie. To nie pamiętam, jak to się nazywa, ale te kolejki górskie, nazwijmy tak, mega fajne. Byłem parę razy. O Boże! Czemu ludzie tak trolują? Jezu, iPad by mu spadł. Pewnie ustawione było, nie? Ale ja pierdzielę, przestańcie. Jezu, naprawdę, te wszystkie atrakcje są tak porąbane, widzowie, naprawdę. Ciekawy odcinek, widzowie, naprawdę ciekawy odcinek wychodzi. Łoj, na główkę, ale ładnie. A, to jest... Dlatego to jest niebezpieczne, bo jak na dechę polecisz, to jest taki ból. Jeszcze z takiej wysokości. Ale zarąbisty zjazd. A to co? To nie jest na bobsleje jakieś? A nie, to jest po prostu z loda zrobiona zjeżdżalnia. Jakie fajne. To są fajne atrakcje. Nie niebezpieczne, kozackie. Ta huśtawka jest jakaś... To nie dla ludzi o normalnych nerwach, widzowie, naprawdę. Krokodyl? Kto chce się zamykać w klatce z krokodylem? No raczej to jest tak zrobione, że nic się nie może stać. Nie powinno, oczywiście. Każdy mówi nie powinno, ale nie wiadomo. Chyba sobie jaja robicie, że wy się kąpiecie przy wodospadzie, oni spadną, jest koniec. Oni się <laughs> naprawdę, to ci ludzie... O, to jest zarąbiste, to też było przed chwilą. Ale środek wulkanu, że można przejść przez środek wulkanu. Wyobraź sobie, że to akurat tak buchnie. To jest masakra, ale wulkany strasznie rzadko wybuchają. Death Row, to jest jakaś ulica śmierci, widzowie, czyli... A, autokar przejeżdża przez takie coś? Nie no, leci. Nie no, leci. Poleciał. To... Już lepiej było trochę tego kamienia ubić, nie? Żeby ten autokar się zmieścił. O Jezu! O Jezu. Ja, to są ci ludzie, co sobie żyją na górze. Nikt im ten nic nie zrobi, oprócz jakieś, prawda, sokoły czy orły. <laughs> Ale porąbane to jest. To jest jeszcze materac jaki. Gdzie ty chodzisz? Jak ja oglądam, to mnie już się ciarki robią, a jakbym tam był, to by ciarki wyszły ze mnie wtedy. To jest zabezpieczona normalnie, nie? Ale <laughs> jak nie mogę. Nogi jak z żelka, nie? Jak z żelatyny by były, dosłownie. Co za przerąbane. O nie! O nie, chciałbym... A, to jest taka mini huśtawka nad przepaścią, ale jakaś linka ją zatrzymuje jeszcze. Co się na takich łańcuszkach trzyma? Co wy robicie? Po jakimś Co wy robicie? Ta Uncharted, grałem w Uncharted. To jest dosłownie jak Uncharted. Co to są za ciasne? To jest pod wodą jeszcze. Są ludzie, którzy, wiecie, chodzą w takie cave'y, jaskinie bardzo, gdzie nie da się przejść, chodzą normalni ludzie. A tutaj jeszcze nie dość, że to jest, te cave'y są takie małe, to jeszcze pod wodą, nie? Masakra. Co tu mamy? O Boże, a czy ludzie się po prostu trzymają tak, że jakby ta szyba miała pęknąć, czyli są po prostu przechyleni. To jest niby jakiś... W człowieku się jakiś taki nerw robi chyba od razu. Tak to jest tłumaczone. Trzy najbardziej niebezpieczne atrakcje turystyczne. To jest jakaś atrakcja turystyczna z kwiatami, widzowie. A, które Biorą ci życie, czyli nie wiem, czy albo są trujące, albo po prostu się jak się ich dotknie chyba, to jest koniec, koniec. Jezus, co to jest? To jest bieg z bykami, czy co? Jesteście nienormalni. Ludzie mają nawalone w głowie, nie? Najbardziej niebezpieczne atrakcje turystyczne, dobra, pokaż. A miejsca na ziemi tym razem, okej. Pokaż mi. O, ja nie mogę, to jest góra i to jest, tam jest klif pewnie od razu, przepaść. Tam jest pewnie jakaś z bomby przepaść, nie? No idź, ziomek, idź. Co to jest za jakieś satelita, ty? <laughs> Jakaś ogromna antena. Tam ktoś żyje normalnie? Jezu, jakie tam są schody do tego. Jeszcze tam mgła, przecież to wygląda jak jakiś Halloween. Już jesteśmy po Halloween. Widzowie, tu jest jakaś atrakcja turystyczna, ale zrobiony to jest fotomontaż. Patrzcie, co się dzieje. Co to jest za fotomontaż? Przecież to, no nikt by tego nie przeżył, to jest jakiś... <laughs> Co to jest? Ale ustawione, nie? Ale co to jest? Masakra. Co to za dziura? Jakie dziursko, ty, i co tam? To jest jakaś jaskinia? Czemu tam akurat woda nie leci? Patrz, jak to... A nie leci woda cały czas. Jezu. Jestem ciekaw, do czego jest. A, widziałem tą zjeżdżalnię u kogoś na vlogach. Jezus, to jest szklana zjeżdżalnia. No przecież... Nie, ale ludzie bez lęku wysokości na ludzie by to zrobili. No ja sobie nie wyobrażam. <laughs> Jezus, co to jest za skała? Ta skała mogę się założyć, kiedyś się zawali, nie? Musi kiedyś. O nie, dużo osób zginęło na tym. Że się poślizgnęło. Ja nie mogę, dużo osób jeszcze tam zginęło, ale powalone. To jest aż przykre, widzowie. Patrzcie, tam, w tym miejscu, tutaj, normalnie ludzie spadli. Jezus, co to za atrakcja? Wy jesteście nienormalni ludzie. Wam się chce. Ile to jest nad ziemią? Ja pierdzielę. Jak oni zbudowali tą atrakcję? Zobacz, jak to jest nad ziemią wysoko. Nie wiem, nie wiem, nie, ja się nie piszę na to, nie? Ja się cieszę, że ja jestem tutaj, tutaj na siedzonku. O, to jest jakiś sztuczny rekin. Co to jest za sztuczny rekin? Widzowie, dzięki za oglądanie tego odcinka, łapeczki zostawiajcie, subskrybujcie kanał tam na dole i pamiętajcie, żeby wpadać, widzowie, do sklepu Palion Style. Wszyscy, wszyscy wpadajcie na Palion Style. Aby tego wyglądał jakiś czerep, nie? Mam tą czapkę na sławki założone. Ale zapraszam, wiele więcej rzeczy. Również są takie kozackie, widzowie, zeszyty. Cyk, cyk. Z dobrego materiału zrobione, w środku macie kartki również. I wiele, wiele więcej. I niedługo będą również czapki zimowe. Z takim, widzowie, oto logiem. Tak, z samym logiem. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, widzimy się w następnych odcinkach. Na razie.